Zwycięstwo albo śmierć!
Mogę ci z tym pomóc.
Dobre zagranie.
HearthStone! Heroes of Warcraft.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Oto perfidna potyczka. Księżycowe błogosławieństwa. Świętuj księżycowy nowy rok. Wybierz klasę, a otrzymasz losową talię. Wskaż zwierzę, dostaniesz jego błogosławieństwo i moc. Okej. Czas wybrać bohatera. I niech będzie to mag.
Jaina kontra Garrosh! Zwycięstwo albo śmierć!
Prosisz się o lanie.
Takie dostaliśmy oto karty. No myślę, że sobie je zatrzymam. Prawie wszystkie na trzecią turę. O, jeszcze mamy coina, czyli monetę. Gość teraz sobie wybiera tutaj power, czy jak to tam nazwać, power. O, takie coś wybrał. Okej. My się przywitamy.
Szczęśliwego nowego roku.
Co my weźmiemy?
Szczęśliwego nowego roku!
Może to.
Dziękuję.
Hmm. Dzięki.
W sumie nie zabiję go, bo teraz każdy jego minion będzie miał plus trzy do życia. Będzie ciężej.
Kończy mi się czas.
Ale może uda nam się wygrać. Zobaczymy. Really?
Hmm, dobre zagranie.
Dobre zagranie.
No tak, tylko co ja mogę? Niewiele.
Co tu robić? Co tu robić?
Dobre pytanie. Chaina. To chyba wezmę, no bo wtedy muszę się jakoś ratować.
Kończy mi się czas.
Nie mam wyjścia.
Hmm.
Gotowe.
Pewnie tym piratem zaatakuje. Okej. I rzuci coś innego.
Zaufaj kodeksowi pirat.
No, będzie coraz gorzej. Ja się bronię, on wykłada stwory i tak w kółko.
Tak sobie myślę.
Hmm. Monetę mi to dało i nic więcej. Nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Chyba że zrobię w ten sposób. Tak. Tak.
Kończy mi się czas.
Gotowe.
Coś to tam dało, ale co? To się okaże.
Ej, dobre bilety to trzeba płacić!
Really?
Dobre zagranie.
No i teraz by się tamten czar przydał.
Hmm, dobre zagranie.
Chyba to wtopię.
Hmm.
Nie mam wyjścia.
Ciemność wszystko zgasi.
No może.
Hmm, dobre zagranie.
No cóż. Nie poszło mi najlepiej.
Dziękuję.
To jest wkurzające właśnie, że on wykłada stwory, no i jak ja mam się bronić? Ma tyle kart. Zilliax mnie może trochę podratować, ale ma broń. To jest dobre z tym ewentualnie, ale niekoniecznie.
Tak sobie myślę.
Hmm. No i mamy mały kłopot.
Tak sobie myślę.
Dobra. Zrobimy to nieco inaczej.
Kończy mi się czas.
Niech użyje broni, żeby mi zniszczyć tego miniona. No chyba, że użyje na mnie. Ale wątpię. Wiedziałem.
Oj.
Taki myk.
Podziwiaj wspaniałą powietrzną jednostkę dowodzenia!
No i chyba tyle. Naprawdę musiał mieć kolejną broń.
Hmm, dobre zagranie.
Same bronie.
Moja magia rozerwie cię na strzępy.
No cóż. O, to by było dobre.
Streszczaj się, młody. Nie mam całego dnia.
<laughs> Streszczaj się, młody. No co, było to zaklęcie? I czemu nie zadziałało? Już to czar. Dobra, nieważne.
Pewnie użyję tej broni na mnie. No bo nie zabije mi stwora, chyba że ma jakiś czar. Really?
Mm, dobre zagranie.
Jaki farciarz. Nie, no bez jaj.
Mm, dobre zagranie.
Meteoryt mnie nawet teraz nie uratuje.
Hmm.
Stwory. No właśnie. Trochę lipa wyjdzie.
Niczym się
Nie wiem, czy dobrze zrobię.
Mam za mało many.
Nie tak miało być, no. Za mało czasu, fuck. Dobra, co koleś robi? No dawaj, ziomuś, no. Chyba że się poddałeś. No, szybciej. Jak się poddałeś, no to come on. Dawaj opcję, poddaj się. Albo wyszedłeś. Mówiłem, dzięki. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!